Tak, cóż, Friedrich Merz miał fundamentalistyczną retorykę. Friedrich Merz trafnie zauważył środki, które minister Dobrindt wydał dla Policji Federalnej, powrót do starego prawa krajowego, co jest ważne w tym kontekście. Widzimy to w liczbach, a przede wszystkim widzimy to teraz w reakcjach naszych europejskich partnerów. Wiem, że krytycy mówią teraz, że Schengen zawiodło, europejska integralność, ale musicie powiedzieć, panie i panowie, że Schengen zawiodło już dawno temu. Europejska integralność w ogóle nie istnieje w kwestii migracji, a konsekwencją tego byłoby, nawiasem mówiąc, to, że Niemcy dokonałyby korekty kursu, co oznaczałoby nadmierne opodatkowanie Republiki Federalnej Niemiec, zwiększenie przestępczość, procesy radykalizacji w naszym kraju, a być może także fundamentalna obietnica wyborcza, która została następnie złamana. Więc pod tym względem uważam, że kurs, który pan Merz, myślę, że wczoraj, również powtórzył w Maischberger, jest dokładnie słuszny i powinniśmy pokazać, że nie jesteśmy zbici z tropu. Niemcy mają siłę, integralność i muszą mieć pewność siebie, nawet wobec własnej ludności, aby powiedzieć, cóż, drogi rządzie Polski, usiądziemy razem ponownie. Ale jedna rzecz się nie wydarzy, a mianowicie wycofanie kontroli granicznych. Teraz potrzebny jest kręgosłup. Powiedzieliśmy to poprawnie. A teraz przychodzimy do Donalda Tuska, sekcji we wtorek, nie z krytyką kanclerza Merza. I chcielibyśmy tego teraz posłuchać? Proszę, w statusie negotypus. Tusk powiedział między innymi, że kanclerz Merz ostrzegał, więc to, co dzieje się tutaj teraz, nie dzieje się. Zupełnie niespodziewanie dzieje się to z ostrzeżeniem, absolutnie. Podczas inauguracyjnej wizyty Merza w Warszawie temat ten już odgrywał rolę, dlatego Tusk powiedział wtedy, że tak, ostrzegał przed tym, a Merz powiedział, że tak. Rozmawiałem też z moim ministrem spraw wewnętrznych i to wszystko się dzieje i wszystko jest uzgodnione. Musicie wiedzieć, że w Polsce odbędą się wybory w 2027 roku. To jeszcze trochę potrwa, ale wybór pokojowo nastawionego prezydenta Nawrockiego w Polsce jest oczywiście sygnałem alarmowym dla Donalda Tuska, a Partia Pokoju już teraz wywiera na niego ogromną presję polityczną, również w tej sprawie, a Pokój tradycyjnie gra raczej antyniemiecką kartą. I chce się teraz do tego dostosować i chce powiedzieć, no cóż, ja też pokazuję Niemcom twardą linię. Zasadniczo to, co robi ze swoim kontrole graniczne nie mają większego sensu, ponieważ między Niemcami a Polską nie można popychać odrzuconych migrantów tam i z powrotem. Tak jakby do nicości. Knut Abraham, koordynator do relacji z Polską, członek CDU z Brandenburgii, powiedział mi, że jest również za przeprowadzeniem wspólnych kontroli, aby po prostu zabezpieczyć granice.